Dzień dobry, witajcie. Wieczorową porą Kasia Młynarczyk, Terapia i rozwój osobisty z sercem. Chociaż miałam pracowity weekend, to jednak ciężko mi było nie przyjść do Was z kolejnym filmikiem w niedzielne popołudnie, niedzielny wieczór. Jak zawsze miło mi bardzo się spotkać z Wami. Dziękuję Wam za czas, który poświęcacie, za czas, który poświęcacie, żeby mnie wysłuchać, żeby mnie obejrzeć. Przychodzę z kolejnym filmikiem, z kolejną maleńką dawką wiedzy, żeby zainspirować, żeby pobudzić do działania, pobudzić do myślenia, do samoświadomości. Dawno się nie przedstawiałam. Jestem pedagogiem, jestem terapeutką, jestem osobą, która prowadzi warsztaty, która prowadzi terapie indywidualne, która jest wykładowcą na uczelni, w szkole terapeutyczno-psychologicznej. Ale przede wszystkim jestem osobą, która jakby tą drogę, ten rozwój, krok po kroku, te wszystkie narzędzia, całą tą wiedzę zbierała i doświadczała sama na sobie. I teraz jakby z ogromną radością i pasją podchodzę do dzielenia się nią, tak? I jestem osobą, która w tym momencie cały czas zgłębiając siebie i ucząc się i rozwijając samą siebie, mam potrzebę już się tym dzielić i zabierać w tą podróż również innych. Dlatego bardzo, bardzo Was zachęcam do warsztatów. Zbieram nową grupę stacjonarnie tutaj u mnie w domu, zresztą tutaj w tym pomieszczeniu na poddaszu. I brakuje nam jeszcze kilku osób, dlatego zanim zacznę ten odcinek, zachęcam Was bardzo do udziału. W takiej klimatycznej, miłej atmosferze, w niewielkiej grupie rozwijamy się, poruszając bardzo różne tematy, odkrywając tajemnice coraz bardziej popularnej wiedzy z zakresu rozwoju osobistego, szczególnym naciskiem na odzyskanie i odbudowanie swojego zdrowego poczucia wartości, ze szczególnym naciskiem na wiedzę, jak działa podświadomość, na zrozumienie tych mechanizmów i zrozumienie tego, dlaczego tak często czegoś pragniemy i to się nam w życiu jakby nie udaje, dlaczego tak często czegoś nie chcemy, a to się pojawia i sytuacje, i emocje z tym związane. Dlatego z serca zapraszam na takie warsztaty, wiadomość na priv lub pod numer telefonu, który jest w ostatnim poście, też pod ostatnim postem zamieszczony. Ale dzisiaj właśnie też zachęcając między innymi do pracy nad sobą, do rozwoju i do warsztatów ze mną, filmik pod tytułem Weź swoje życie w swoje ręce.
Ja już kiedyś przyszłam tutaj z taką serią filmików na temat 7 nawyków skutecznego działania. Jednym z tych nawyków, takich bardzo podstawowych, jest właśnie bycie osobą proaktywną. Co to znaczy bycie osobą proaktywną? Co to znaczy wziąć odpowiedzialność za swoje życie? Co to znaczy wziąć odpowiedzialność za swoje emocje, za swoje samopoczucie? To znaczy pomału, małymi krokami zrozumienie, że życie się nam nie przydarza, tylko że my je tworzymy, że sytuacje i emocje z tym związane, jakich doświadczamy, tak naprawdę są odbiciem naszego wnętrza. I że tak bardzo często nam się wydaje, że ktoś źle się zachował i to jest fakt niejednokrotnie. Natomiast przejęcie za siebie odpowiedzialności to jest wyjście z zewnątrz do wewnątrz, dlaczego mi się to przytrafia. Co takiego mam w sobie zakorzenionego, jakie przekonanie, jakie doświadczenia sprawiły, że ja wciąż przyciągam podobne osoby lub podobne sytuacje. Osoba odpowiedzialna za swoje życie to jest osoba, która wychodzi z tego poziomu, no ja nie mam na nic wpływu, bo co ja mogę, tak? Życie takie jest, inni to mają szczęście, ja już tak mam i nie wiem, nie uda mi się, nie dam rady, zdaję się na los. Natomiast kiedy my zaczynamy postrzegać pewien mechanizm i rozumieć, jak działa nasza podświadomość, że to, w jaki sposób kodujemy się na skutek różnych doświadczeń, głównie w dzieciństwie, sprawia, że mamy jakieś silne przekonania i w związku z tym, wchodząc w dorosłość, my ciągle nieświadomie, a wręcz wbrew naszym świadomym potrzebom, wchodzimy w sytuacje i emocje, których ciągle nie chcemy i nie wiemy, nie rozumiemy dlaczego. Ale tylko my możemy z powrotem dotrzeć do naszej podświadomości i zmienić coś, co się kiedyś automatycznie wgrało, a teraz automatycznie odpala. Zatrzymanie, wiedza, zrozumienie, samoświadomość sprawia, że my możemy dotrzeć do przyczyn i poprzez różne metody i techniki, którymi również się dzielę, to zmienić. Dlatego zachęcam Was do życia świadomego i proaktywnego, czyli życia, którym jesteśmy odpowiedzialni sami za siebie, gdzie nie stajemy się osobami dorosłymi tylko na poziomie fizycznym, finansowym i społecznym, ale gdzie stajemy się osobami odpowiedzialnymi za siebie na poziomie emocjonalnym. I to jest dowodem naszej dorosłości.
Bardzo zachęcam Was do tego, żebyście pozwolili sobie doświadczać, dowiadywać się coraz więcej. Psychologia, nauka, rozwój osobisty jest coraz bardziej powszechna, coraz bardziej dostępna, coraz bardziej modna, bym powiedziała. I zachęcam Was do tego, żebyście dzięki uświadamianiu, szukaniu wiedzy dostępnej, między innymi na takich warsztatach, na których Was zachęcam, żebyście pozwalali sobie na zmianę sposobu myślenia, bo złudnym jest myśleć, że coś się zmieni w naszym życiu na lepsze, jeśli my nie zmienimy naszego myślenia. Ja już wielokrotnie Wam mówiłam, że od naszego myślenia zależy wszystko, tak? Od naszych myśli, które są bardzo często podprogowe, automatyczne, nieświadome i których jakby sami też nie wybieramy, tak? Mamy myślenie nawykowe, automatyczne, w jakiś sposób myślimy o sobie lub o świecie, bardzo często negatywnie. I jeżeli to jest takie automatyczne i podprogowe, no to mając trudne czy niesprzyjające myśli, my się w jakiś sposób czujemy, od tego zależy nasze działanie i nasze efekty. Jeśli my chcemy zmian w swoim życiu, pozytywnych zmian, to my musimy dokonać zmian poprzez wiedzę i uświadamianie w naszym myśleniu. Kiedy zmieniamy sposób myślenia, zmieniamy perspektywę patrzenia, poszerzamy naszą perspektywę patrzenia na różne rzeczy, wtedy możemy dokonać zmian w naszym działaniu. I do tego Was też zachęcam. Jednym, słuchajcie, z najważniejszych osiągnięć w ogóle psychologii ostatnich 20-30 lat jest odkrycie, że możemy wybrać sposób myślenia, że nasz mózg jest neuroplastyczny, że tacy, jacy się urodziliśmy, z takim sposobem myślenia, z takimi nawykami, to nie musimy tacy umrzeć, że nasz mózg absolutnie potrzebuje zmiany, treningu, że nasze myślenie, tak jak i my, powinno ulegać zmianom. Przecież świat się zmienia, przecież my się zmieniamy. Jeżeli nie zmienia się nasz sposób myślenia lub wiedza, lub nie poszerzamy swoich horyzontów, to naprawdę zostajemy w tyle, nawet nie zostajemy w tym samym miejscu, ale się cofamy. I ja Was zachęcam do tego, żeby iść do przodu, żeby wziąć życie w swoje ręce, żeby zdobywać wiedzę i dzięki niej doświadczać różnych zmian myślenia, które niezwykle ułatwią Wam zmianę jakichś nawyków i zmianę jakichś przekonań, czy zmianę jakiegoś działania, które dotknięcie pewnych rzeczy może nam pomóc poradzić sobie z różnymi emocjami, poradzić sobie z różnymi lękami, których tyle mamy na co dzień. Nie czekajcie, aż ktoś Was uratuje. Bądźcie tymi, którzy uratują sami siebie poprzez wiedzę, poprzez otwartość, poprzez zmianę myślenia, poprzez dowiadywanie się tego, Jak na przykład działa podświadomość i jak pomóc sobie, żeby odnaleźć i odbudować swoje zdrowe poczucie wartości. Słuchajcie, to tak jak my siebie postrzegamy, tak postrzegają nas inni. I nie liczmy na to, że inni nas będą szanować, kochać i akceptować, jeśli nie szanujemy, nie kochamy i nie akceptujemy samych siebie. Ale tej miłości do siebie i tej akceptacji trzeba się nauczyć, do czego też zachęcam i zapraszam na swoich warsztatach. Słuchajcie, naprawdę jest moda na rozwój osobisty. Naprawdę to jest bardzo potrzebna i fajna moda, której warto ulec. Jak nie zachęcam Was do ulegania żadnym innym modom, żebyście byli sobą i żebyście szli wbrew modzie, trendom, tak tutaj zachęcam Wam, żebyście szli z tym trendem, bo to jest niezwykle ułatwiające i uwalniające. Wyrasta naprawdę nowe pokolenie dojrzałych, przebudzonych ludzi, wolnych, dorosłych, przede wszystkim dorosłych na poziomie emocjonalnym. I ja Was zapraszam do tego, żeby do kręgu takich dojrzałych, dorosłych, świadomych, dużo wiedzących i dzięki temu wolnych i dorosłych emocjonalnie ludzi wkroczyć. Zapraszam Was do rozwoju, zapraszam Was do moich filmików, w których bardzo chętnie i z dużą satysfakcją dzielę się jakimiś fragmentami swojej wiedzy. Dużo tej wiedzy, tylko w takim szerszym i rozebraniu na czynniki pierwsze aspekcie tutaj właśnie przedstawiam na warsztatach. Ale jeśli kogoś zachęciłam, to zapraszam do kontaktu, ale jeśli nie, to zapraszam do oglądania moich filmików i innych filmików. Bardzo wiele ludzi teraz dzieli się tą wiedzą i warto z niej korzystać, warto dokonywać zmian myślenia, warto dowiadywać się więcej, żeby czuć się inaczej, działać inaczej, doświadczać czego innego. I do tych dobrych doświadczeń, tych dobrych emocji, tego dbania o siebie ja Was życzę. Jeśli tylko mogę, to troszeczkę uczę, ucząc cały czas samą siebie. Wszystkiego dobrego, zapraszam do subskrypcji, do wspierania moich filmików, bo takie teraz czasy. Wszystkiego dobrego, w razie czego jestem, w razie czego pomogę. Do zobaczenia. Pa, pa.